Witam na kanale Agata B. od Kuchni. Dzisiaj przygotujemy babkę cytrynową. Składniki: 170 g, 3/4 szklanki cukru drobnego, 4 jajka o temperaturze pokojowej, 160 g, jedna szklanka mąki pszennej tortowej, 95 g, pół szklanki mąki ziemniaczanej, 6 g, jedna łyżeczka cukru z wanilią, około 10-15 g startej na drobnych oczkach skórki z cytryny, z jednej cytryny. Oczywiście cytrynę wcześniej trzeba sparzyć. Około 15 g soku z cytryny. Jeżeli ktoś lubi ciasta bardziej kwaśne, ilość soku z cytryny można zwiększyć do 20-25 gramów. 9 gramów, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia, 200 gramów stopionego masła. Masło powinno być letnie. Zaczniemy od połączenia mąki pszennej, mąki ziemniaczanej, proszku do pieczenia, cukru z wanilią. Wymieszamy, odstawiamy na bok. To też przesuniemy. Zanim przejdziemy do kolejnej czynności, włączę piekarnik, żeby nagrzał się do temperatury 170 stopni. Do większego naczynia przelewamy jajka, dodajemy cukier, miksujemy na wysokich obrotach na puszystą, białą masę. Jajka ubite, tak jak widać, masa jest puszysta, zwiększyła kilkukrotnie swoją objętość. Będziemy dodawać połączone suche składniki. Dodamy w dwóch porcjach, miksujemy do czasu połączenia się. Dodajemy letnie masło małym strumyczkiem, miksujemy na najniższych obrotach do połączenia się. Dodajemy sok, startą skórkę i przez chwileczkę mieszamy do połączenia się. Tak jak zawsze na końcu jeszcze mieszam łopatką, żeby sprawdzić, czy na dnie gdzieś nie ma niewymieszanych składników. Delikatnie. Ciasto gotowe. Przygotowałam formę z kominem o średnicy u góry 22 cm, na dole 15, wysokości 10 cm. Formę wysmarowałam dokładnie masłem i obsypałam mąką pszenną. Ciasto przelewamy do formy, delikatnie poruszamy, wkładamy. Środkowy ruszt Góra, dół, 170 stopni. Pieczemy około 45 minut do suchego patyczka. Zostały 3 minuty. Babka jest ładnie zapieczona. Sprawdzamy. Patyczek suchy. Wyciągamy. Zostawiamy na około 5 minut w formie, żeby delikatnie ostygła i wyciągniemy. Wyszła z formy bez problemu. Idealnie. Odstawiamy na bok, będzie stygła. W tym czasie przygotujemy lukier. 170 g cukru pudru, jedna szklanka, 4 łyżki soku z cytryny. Do cukru dodam najpierw 2 łyżki soku, ponieważ w ten sposób można regulować zawsze gęstość. Dodajemy trzecią. Dokładnie trzeba rozmieszać. Tak jak widać, lukier ma konsystencję gęstej śmietany. Jeżeli spuścimy z łyżki i tworzy się stożek, to gęstość jest odpowiednia. Będziemy polewać. Przed zastygnięciem lukru posypałam po wierzchu startą skórką z cytryny. Babka udekorowana. Żeby lukier zastygł, wkładamy na kilka minut do lodówki. Lukier stężał, ale babka jest jeszcze letnia, nie do końca wystygła. Jak zawsze nie możemy się doczekać, więc ukroimy i zobaczymy, jak wygląda w środku. Ukroimy duży kawałek, żeby było widać. Zresztą ja nigdy w małe kawałki się nie bawię, bo jak próbować, to przynajmniej poczuć. Babka pięknie wyrosła. Jest mięciutka, słychać delikatne trzeszczenie, szeleszczenie, jak się dotyka. Wygląda bardzo apetycznie. Ukroję jeszcze jeden kawałek. Na tym kawałku widać odrobinki startej skórki z cytryny. Najlepiej będzie widać, jak przerwę w połowie. O, teraz widać całą strukturę. Przekrój. Nie ma zakalca. Jest mięciutka, wilgotna. No to co? Próbujemy. Aż ślinka cieknie.
Idealnie słodka. Czuć smak i zapach cytryny, ale nie jest tego za dużo, nie jest za mocny. Lukier cytrynowy nadaje charakterystycznego smaku, takiego właśnie jak ta babka powinna mieć, czyli cytrynowego. Niebo w gębie. A taka delikatnie ciepła, to no, rozpływa się w ustach. Te odrobinki też zjemy. No pychotka. Idealna na Wielkanoc, ale ciasto cytrynowe tak naprawdę jest dobre na każdą okazję. Dobrze się przechowuje, dobrze się przewozi, więc naprawdę warto wykorzystać ten przepis. No słyszę, że ktoś już tu czeka. No chodź, chodź, już nie czekaj.
Już bałem się, że nie dostanę.
No chodź, dostaniesz cały wielki kawał. Zobacz, jakie piękne. Chociaż nie wiem, czy cały dostaniesz ten kawałek, bo ja też mam ochotę.
Nie wygląda jak całe.
<laughs> No jak?
Dobra. Trochę przypomina babkę gotowaną.
Konsystencją, być może, że trochę tak, ale smak ma zupełnie inny, bo jest cytrynowe.
No, czuć cytrynę.
Ale bez przesady, prawda?
Mhm.
Tego nie widać, że machasz głową. <laughs> Dobra.
W sam raz.
Smacznego.
Dziękuję.
<laughs> Tobie również, ale Państwu również. Zapraszam na następny film. Jak wiecie, jeżeli zasubskrybujecie, wspomaga to mój kanał w rozwoju, więc zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia przy kolejnym filmiku.